6 million ways to die. Choose one.
Witam Was po raz kolejny, nasi widzowie. Chcę Wam dzisiaj pokazać naprawdę dwa grube projekty, które robiliśmy dla dwóch kumpli. Naprawdę bardzo bliźniacze quady, dopasione projekty. Oczywiście na bazie ODESa 1000 w wersji Trophy. Przejdźmy do meritum i nie przedłużając, opowiem parę słów o tych pojazdach. Jeden z tych potworków to pierwotnie kolor titanium z żółtymi dodatkami. Taką pierwszą modyfikacją była spersonalizowana, trudne słowo, okleina, wykonana od początku do końca, czy od końca do początku u nas Novi. Jeżeli byście chcieli coś takiego dla siebie, to kontakt z Kamilem, na pewno coś fajnego wymyślimy. Żółte dodatki, oryginalnie na czarno, wszystko zrobione zgodnie ze sztuką, nie jakimś sprayem, tylko poszło do malowania proszkowego i zostało przemalowane na czarno. Również też zmieniliśmy kolor bedlocków, pomalowaliśmy je też na czarno, naprawdę pierwszy taki zabieg, ale mega fajny efekt, a też coś nowego, do tej pory nie robiliśmy takiej modyfikacji. Oczywiście na przód wjechał komplet ledzików doświetlających nam podczas wieczornych podróży, nocnych podróży. Kolejną fajną modyfikacją jest kierownica FASST Flexx z amortyzacją, handbary ze zintegrowanymi lusterkami. Jak jesteśmy przy kierownicy, to oczywiście wjechały nam grzane manetki Heat Demona z płynną regulacją grzania. Tutaj mam też podpięty kciuk. My Heat Demona polecamy i każdemu naprawdę montujemy, bo te tanie manetki są nic nie warte. Raz, że ich pochwyt czy uchwyt jest dość niewygodny, bo tamte manetki są dużo, dużo grubsze. Często są to manetki wklejane, nieprzykręcane, tak jak manetki Odi w zestawie Heat Demona, czyli naprawdę bardzo fajne trzymanie. No i przede wszystkim jakość. Takie tanie manetki wystarczą Wam na jeden sezon, może dwa. Prędzej czy później jedna, druga się spali. Temat jest do wyrzucenia. Tu mamy naprawdę porządny zestaw, sami na takich jeździmy i nie ma z tym najmniejszego problemu, więc my polecamy taką opcję i wielu klientom montujemy właśnie te zestawy. Dołożyliśmy również sterowanie z pilota wyciągareczką. Na pewno ułatwi obsługę wyciągarki, gdy trzeba zejść z quada, rozciągnąć sobie samą linę, jeżeli trzeba to zrobić elektrycznie, a nie za pomocą zwolnienia sprzęgła, więc kolejny fajny dodatek. Biorąc pod uwagę, że quady są naprawdę bliźniacze, można powiedzieć, różnią się tylko elementami wizualnymi, takimi jak inna okleina lub po prostu troszeczkę inna kolorystyka, to o reszcie modyfikacji opowiem Wam na przykładzie drugiego modelu. Rzecz, na którą pracowaliśmy naprawdę Jakiś czas temu już i chwilkę nam to zajęło, żeby miało to ręce i nogi, było wykonane przede wszystkim bezpiecznie i profesjonalnie, to wyciągnięcie skrzynki bezpieczników tutaj na zewnątrz podlicznika, ponieważ sami z doświadczenia wiemy, że jest to uciążliwe w terenie, gdy musimy demontować fotel, tutaj jedną maskownicę, licznik, żeby dostać się do bezpieczników. Teraz dostęp do bezpieczników mamy tutaj z boku, tak naprawdę jednym kliknięciem otwieramy i dostajemy się, mamy to na wierzchu w terenie, tym bardziej jak jeździmy dużo w wodzie, dużo, dużo w błocie. Mega fajna rzecz, która ułatwi nam użytkowanie Odesa na 100%. Standardowo dołożona gaśnica, bo oby się nikomu nigdy nie przydała, ale lepiej wozić. Skoro jesteśmy z przodu, na pewno widzicie tutaj Punishera na osłonie chłodnicy. Również na życzenie klienta wykonaliśmy taką nową blachę z nowym logo, wycięta laserowo, pomalowana również proszkowo na czerwono. Fajne dopełnienie projektu, ponieważ cały projekt jest gdzieś tam na okleinie te elementy tej czachy Punishera i zagościł również tutaj u nas na chłodnicy. Na pewno tutaj przez atrapę rzuca Wam się boja wypornościowa. Jest w wersji Trophy tam dużo miejsca po chłodnicy i często stosujemy właśnie taką modyfikację, że wkładamy boję wypornościową, zwiększa nam to przy przejeżdżaniu przez głęboką wodę wyporność pojazdu i dając tam troszeczkę, że tak powiem, do pieca. Fajnie nam podnosi w głębokiej wodzie przód, jedziemy tylko na tylnych kołach, więc też fajny, fajny sposób, a tym bardziej przy 30-calowej Zilli, która w jednym i w drugim quadzie została zamontowana, jeszcze zwiększa nam wyporność tego pojazdu. I przejdźmy teraz na tył, bo tam też się troszeczkę dzieje. Obydwa Odesy doposażyliśmy w kufry z integrowanym zbiornikiem paliwa. Bardzo fajna opcja, a poza tym bardzo dobrze ten model kufra siada w Odesie. Fajnie jest dopasowany, fajnie siedzi, nic nie ugina się, nic nie lata. Nie jest to kufer najtańszy, ale naprawdę jakościowo i, że tak powiem, designersko z dopasowaniem do Odesa jest naprawdę top, bym powiedział. Oczywiście z tyłu też wjechał tam taki ledzik, powiedzmy roboczy, gdzieś do cofania w lesie i na pewno doświetli nam też to pole za nami, żebyśmy widzieli, co się dzieje. No i modyfikacją, która na pewno rzuca się nam wszystkim w oko, jest wydech MG Motorsport. Taki nowy produkt w kooperacji z MG, więc wydech sportowy ze sportowym katalizatorem. Nie czuć tak spalinami, a nie zatyka nam też układu wydechowego, ponieważ to sportowy katalizator taki, jak jest stosowany w nowoczesnych samochodach rajdowych, wyścigowych. A jak wjechał wydech, a że panowie, jak widzicie, nie przebierali w środkach, to zamontowaliśmy też komputery z naszą mapą zwiększającą moc na 95-6 koni. Odes zupełnie inaczej lata na tej mapie, dużo lepiej, dużo lepszy start, a zresztą tak widzieliście na naszych tam rolkach, bez problemu idzie na koło. Tutaj też rzucają nam się w oczy oczywiście osłony spodu aluminiowe, absolutny must have w takim pojeździe. Jest to jedna z najważniejszych modyfikacji dla każdego użytkownika tak naprawdę quadów. Montaż osłon aluminiowych spodu. To jest też jedna z rzeczy, którą polecamy i ważniejsza niż cokolwiek innego tak naprawdę w pierwszych jakichś tam przeróbkach, modyfikacjach quada absolutny must have według nas. Oczywiście wyposażyliśmy też w majganą ramkę, czy też mocowanie rejestracji, żeby gdzieś tam po prostu w odpowiednim momencie można było ją podnieść do góry. Jak dżin z butelki pojawiłem się z przodu pojazdu. Jest jeszcze jedna modyfikacja, którą no, tak na pierwszy rzut oka, nie wiem, czy to będzie nawet widać teraz na kamerze. Zastosowaliśmy poliuretanowe tuleje wahaczy od razu. Tak też klient chciał. Oczywiście kalamitki dalej zostają, wszystko jest smarowane. Dużo sztywniejsze, nie powinny się zużywać, chociaż w Odesie, tym Pathcrossie ogólnie też nie występuje jakieś nadmierne, zbyt szybkie zużycie tych tulei. Ale jednak poliuretan to jest poliuretan, dużo sztywniejsze, na pewno to koło będzie mniej pracowało. No i można powiedzieć, że są już niezniszczalne. Jak widzicie, obydwa stoją na Zilli 30. No typowo błotna opona, praktycznie chyba jedna z lepszych na rynku do błota. Dość miękka, ale w błocie radzi sobie bardzo dobrze przy ustawieniu odpowiedniego ciśnienia, a tutaj mamy duże pole do popisu, ponieważ mamy felgę z beadlockiem, więc naprawdę możemy sobie fajnie to powietrze upuścić i oponka nam bardzo fajnie pracuje w błocie. Zresztą my w naszym Odesie też mamy taką oponę zastosowaną, walczy w błocie i szczerze mówiąc, no, robi bardzo dobrze ta opona, więc to jest też temat, który my mamy u siebie sprawdzony i wielu klientów od nas wie, że właśnie na takich oponach, jeżeli chcą używać quada też w błocie, tak? Co pewnie też się rzuca w oczy, troszeczkę to kółko nam wystaje, ponieważ na tył zastosowaliśmy tam dystansiki 30 mm, żeby troszeczkę nam ten tył lepiej stał. Tył jest na tej feldze optymalnie, więc rzadko kiedy zakładamy dystanse na przód. A dzięki temu oczywiście robi nam się troszeczkę stabilniejsze. Sprzęty naprawdę fajnie zbudowane, z pomysłem przede wszystkim. Obydwa, tak jak wspominałem, okleina wykonana w NOVI Moto Centrum. Nasz grafik współpracował z klientami, także wszystko jest zrobione pod klienta, tak jak on sobie wymarzył, tak jak chciał, więc jest to wszystko wykonane tak, jak klient sobie wymarzył, bo po prostu my lubimy spełniać marzenia. Jeszcze jedna modyfikacja, której dzisiaj tutaj nie widzimy, ponieważ nie dotarły do nas na czas amortyzatory ze względu na sprawy gdzieś tam kontener po prostu słania został zwolniony na czas. To amortyzatory gazowe, ale już za parę dni chłopaki do nas wracają, dołożymy te amorki. Podsumowując, wyszły nam naprawdę dwa grube, fajne projekty na Odesikach, tysiącach. Chłopaki jutro odbierają, aby cieszyć się jazdą. Gdybyś Ty chciał też zbudować taki pojazd dla siebie, masz jakiś pomysł, chciałbyś się troszeczkę podeprzeć naszym doświadczeniem. Numery zaraz zobaczysz na końcu materiału. Śmiało dzwoń, odbierzemy, pogadamy, doradzimy, a jak nie, to pociśniemy chociaż fajną bajerę. Także zapraszamy do współpracy NOVI Moto Centrum. Trzymajcie się i do następnego.